Cześć, mam dla Was krótkie informacje na temat praw wychowanka naszego internatu. Dlatego skupcie się, bo to ważne. Zaczynamy. Jako wychowanek. Masz prawo do poszanowania Twojej nietykalności i godności osobistej. Masz prawo do tolerancji i szacunku ze strony koleżanek, kolegów oraz wychowawców i pracowników internatu. Jak najbardziej możesz wyrażać swoje zdania, ale zgodnie z dobrym obyczajem. Masz prawo do tego, aby wychowawca i każdy pracownik internatu traktował Cię życzliwie, opiekował się Tobą, tak abyś czuł się bezpiecznie i chronił Cię przed przemocą. Pamiętaj, że masz prawo do poszanowania Twojej godności i prywatności w sprawach osobistych, rodzinnych i koleżeńskich. Możesz korzystać ze świetlicy i przedmiotów, które znajdują się w internacie, a które umożliwiają Ci rozwijanie Twoich pasji, jednak pamiętaj, że trzeba przestrzegać regulaminu ich użytkowania. Masz prawo do tego, żeby odpocząć, możesz brać udział w zajęciach organizowanych w internacie i innych zajęciach kulturalnych, sportowych i turystycznych, takich jak wycieczki lub wyjścia. Pamiętaj jednak, że jeżeli chcesz wziąć udział w zajęciach, które odbywają się poza internatem, musi wiedzieć o tym wychowawca. Możesz powiedzieć o swoich problemach wychowawcy przy zachowaniu pełnej dyskrecji, to znaczy zachowania tajemnicy. Masz prawo do prywatności, szacunku i wyrażenia własnego zdania, jeśli to nie jest krzywdzące dla innych. Możesz zabierać głos w sprawach związanych z tym, co się dzieje w internacie, za pośrednictwem Młodzieżowej Rady Internatu. Możesz zgłosić swój pomysł na zorganizowanie spotkania, imprezy typu dyskoteka czy koncert, czy propozycji posiłków, które są przygotowane w kuchni internatu. Oczywiście, że mogą odwiedzać Cię Twoi najbliżsi przyjaciele, koleżanki i koledzy. Pamiętaj jednak, że musi wiedzieć o tym fakcie wychowawca i to on musi wyrazić zgodę na taką wizytę. Możesz wychodzić z internatu i załatwiać swoje prywatne sprawy do godziny dwudziestej. Za Twoje bezpieczeństwo jest odpowiedzialny wychowawca, dlatego jak w poprzednich przypadkach jesteś jednak zobowiązany do uzyskania zgody przed wychowawcą i wpisaniu się w zeszycie wyjść. W czasie na naukę własną obowiązuje w internacie cisza, ale nie przymus uczenia się. Jeżeli jesteś zmęczony lub masz inne ważne sprawy do załatwienia, powiedz o tym wychowawcy. Jeżeli masz za dużo nauki, a w ciągu dnia nie udało Ci się przerobić całości materiału, poproś wychowawcę, aby pozwolił Ci pouczyć się po godzinie dwudziestej drugiej.